Kross Level 6.0. Kross Level 6.0 to model na nowej ramie. Nasza najbardziej zaawansowana, aluminiowa rama zaprojektowana z myślą o jeździe rekreacyjnej w terenie, ale jej uniwersalność pozwala także na inne zastosowania. To rower, który nie tylko daje możliwość rozpoczęcia przygody z maratonami MTB, ale także, dzięki możliwości zamontowania i korzystania z wielu akcesoriów, sprawdzi się także jako maszyna dojazdowa do pracy w mieście. W tym modelu jest możliwość montażu błotników, bagażnika, czy podpórkę, dzięki czemu zwiększymy znacznie jego możliwości. Kross Level 6.0 w 2022 roku to kontynuacja myśli przyświecającej nam przy projektowaniu poprzednich generacji tego roweru. To nie tylko nowy lakier położony na ramie, to także nowa geometria roweru, którą tworzyliśmy wraz z naszymi zawodnikami z Kross Racing Team. Wykorzystaliśmy też komponenty Suntour oraz SRAM, projektowane przez czołowych producentów sprzętu rowerowego na świecie. Profesjonalny osprzęt. Nasz rower górski Kross Level 6.0 to wysokiej jakości napęd Shimano Deore M6100, hamulce SRAM Level oraz amortyzator Suntour Raidon XCRLR. Dzięki zastosowaniu kasety o rozpiętości 10 do 51, możliwe jest komfortowe pokonywanie trudnych podjazdów w terenie oraz rozwinięcie wysokiej prędkości na płaskim odcinku. Wyposażyliśmy go także w hydrauliczne hamulce tarczowe SRAM Level, które wspierają płynne i bezpieczne hamowanie w każdych warunkach. Niezależnie, czy więcej czasu będziesz na leśnych ścieżkach, czy na miejskich ścieżkach rowerowych, hamulce zapewnią duże poczucie bezpieczeństwa. Amortyzator, który znajdziesz w Kross Level 6.0 to wysokiej jakości produkt Suntour Raidon XCRLR zapewniający 100 mm skoku i, aby jeszcze bardziej zwiększyć komfort jazdy na kierownicy zamontowana jest hydrauliczna manetka blokady amortyzatora. Umożliwia ona usztywnienie amortyzatora podczas podjazdów czy jazdy na płaskich odcinkach, co przekłada się na jeszcze efektywniejsze pedałowanie i skoncentrowanie energii na osiągnięciu jak najwyższej prędkości. Przy pokonywaniu trudniejszych odcinków trasy czy zjazdów, wystarczy odblokować amortyzator manetką, co znacznie poprawia komfort i bezpieczeństwo jazdy. Aluminium lite. Do produkcji ramy wykorzystaliśmy lekkie aluminium lite. To ulepszony stop aluminium 6061, będącym doskonałym kompromisem pomiędzy wysoką sztywnością oraz niską masą. Charakteryzuje go wysoka odporność na warunki zewnętrzne, złamania i uderzenia. Dzięki cieniowaniu zredukowaliśmy masę, zachowując wytrzymałość całej konstrukcji. W ramie zastosowaliśmy wewnętrzne prowadzenie linek, dzięki czemu uzyskaliśmy estetyczną i elegancką ramę. Wewnętrzne prowadzenie linek pozwala także na łatwiejsze utrzymanie roweru w czystości. Żeby zapewnić wysoką przyczepność na leśnych ścieżkach, wyposażyliśmy koła w opony Schwalbe Rapid o szerokości 2,25 cala. Pozostałe komponenty to wysokiej jakości produkty Kross oraz siodełko renomowanej włoskiej marki Selle Royal. Rama i widelec. Wykończenie lakieru, połysk materiał ramy, aluminium lite widelec, SR Suntour Raidon XCRLR skok widelca, 100 mm tylny amortyzator, brak skok tylnego amortyzatora, brak napęd, przerzutka przód, brak przerzutka tyłu, Shimano Deore M6100 manetki, Shimano Deore M6100 korba, Shimano MT510 do 1 koronki, 34T kaseta slash wolnobieg, Shimano Deore M6100 zakres kasety slash wolnobiegu, 1051T ilość przełożeń, 12 suport, Shimano PSA BB52 łańcuch, Shimano M6100 hamulce, hamulec przód, SRAM level hamulec tył, SRAM level dźwignię hamulca, SRAM level tarcze hamulcowe, Shimano 160, tarcze hamulcowe tył, dwukropek Shimano 160, komponenty, kierownica, aluminium 31,8, S, 700 mm, M, 700 mm, L, 720 mm, XL, 720, XXL, 720 mm, wspornik kierownicy, aluminium /31,8 /7 S, 70 mm, M, 70 mm, L, 70 mm, XL, 80 mm, XXL, 80 mm, siodło, Selle Royal wspornik siodła, aluminium /S, 27,2 x 350 mm, M, 27,2 x 350 mm, L, 27,2 x 350 mm, XL, 27,2 x 350 mm, XXL, 27,2 x 400 mm, stery, FPH 813 PL 11/8 chwyty, cross cale pedały, FP 917 Newtonów.